Szanowni Państwo, audycje Piotra Wrońskiego cieszą się dużą popularnością. Aktualnie przygotowywany jest nowy projekt medialny, radio internetowe. Aby ten projekt powstał, potrzebna jest pomoc finansowa. Szczegóły dotyczące możliwości wsparcia finansowego znajdą Państwo w opisie tej audycji. Za okazaną pomoc już dzisiaj dziękujemy.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w dniu 24 lutego, proszę Państwa. Witam na kolejnej porannej audycji. Proszę Państwa, nie wiem, ile osób mnie słucha, czy słyszy. Tam wczoraj wieczorem nadawałem po 23. Czytałem Holuba, okazało się, proszę Państwa, że nie wszyscy to słyszeli, że przerywała, ale to już naprawdę nie moja wina, dlatego że po pierwsze nie ja odpowiadam za stan internetu i były burze. Zresztą w Berlinie teraz też jest bardzo wietrznie. Mam nadzieję, że mnie słychać, więc jeśli ktoś jest, to proszę o jakiś feedback, przynajmniej na Radio King, żeby mi podpowiedzieć, czy jest, czy słyszy, czy nie słyszy. Proszę Państwa, jeśli chodzi o pogodę, to mamy 4 stopnie w Berlinie, ale nie jest zbyt ładnie, bo jest duży wiatr. Od środy ma padać podobno śnieg, śnieg z deszczem, zobaczymy. Wiatr w Berlinie jest 26 km, ale w Niemczech w ogóle generalnie przeszła niezła przez południowe Niemcy wichura. W Polsce też, jak słyszałem, przeszły wichury niesamowite. W Warszawie jest 3 stopnie, w miarę słonecznie, chociaż głównie chmury, ale wiatr jest też dość duży, jest 29 km na godzinę. I też, jak widzę, ma pod koniec tygodnia zacząć padać śnieg. Zobaczymy. Coś się, proszę Państwa, rzeczywiście dzieje z tą pogodą, tylko pytanie jest proste. Czy to, proszę Państwa, czy to jest, proszę Państwa, jakiś... Czy to tylko rzeczywiście jest tak, jak mówią ekolodzy, czy czasami nie jest jeszcze inny czynnik do tego nie dochodzi, proszę Państwa, na przykład czynnik niezależny od nas, astronomiczny, czyli czynnik naturalny. Jak wiemy, wszystko się obraca, wszystko się przesuwa, wbrew pozorom Słońce też całym układem wędruje i te odległości wzajemne mogą się na chwilkę zmniejszyć, na chwilkę zwiększyć, nawet minimalnie, a w przypadku wartości kosmicznych i w przypadku, jeżeli przyłożymy skalę kosmiczną, to może się okazać, że te minimalne przybliżenia mogą być zabójcze dla niektórych elementów tego układu. Oczywiście zabójcze w cudzysłowie, proszę Państwa. Także jak Państwo, także przepraszam bardzo, ale często jest tak, że ja nie wiem, czy Państwo to odbierają, czy nie odbierają, tylko ten feedback, który mam, to widzę.
Staramy się wrzucić tę audycję w miarę na bieżąco, ale to też nie zależy ode mnie, proszę Państwa, ja tego nie robię, ja tu jestem sam, ja się niezbyt na tym znam. Uczę się tego też dopiero, bo też bym pomógł w tym momencie, a osoba, która to robi, ma również własną pracę, musi pracować, to jest wszystko, co robi, robi dla mnie charytatywnie, więc wiecie Państwo, to też ma swoje układy. No ale cóż, dzisiaj o 10, mniej więcej o 10 będę czytał, dokończę rozdział 7 spisku założycielskiego. No a wieczorem jak zwykle audycja o 20:30, w międzyczasie pewnie jeszcze pojawi się na Facebooku. A dzisiaj mamy 24 lutego. Proszę Państwa, wszystkim solenizantom najlepsze życzenia, a imieniny obchodzi Maciej, Piotr, Bogusz, Bogurat, Bożygniew, Ermergarda, Flawian, Irmergarda, Jan, Józef, Jaśmina, Julian, Lucjusz, Łucjusz, Marek, Modes, Montan, Sergiusz, Wieledrok. Dzisiaj mamy, proszę uważać, bo dzisiaj mamy dzień niespodziewanego całusa, proszę Państwa, a jako dzień niespodziewanego całusa to radzę Wam uważać, bo jak wiemy, kandydaci na prezydenta poza mną, chociaż ja jeszcze nie jestem oficjalnie zarejestrowany, zobaczymy dzisiaj, ale poza mną będą chodzić i będą was napadać z całusami. Oni tak mają, bo jak będzie dzień kawy, dostaniecie kawę, jak będzie dzień pączka, czyli tłusty czwartek, dostaniecie pączka. I szkoda, że nie ma dnia arbuza. Jakby był dzień arbuza, dostawalibyście wszyscy arbuzy po prostu, bo tak to niestety wygląda. I oczywiście każdy z dziennikarzy, każdy z kandydatów jest niezależny, bezpartyjny i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. A ja czekam na to, co będzie dzisiaj po południu, bo jeżeli mnie zarejestrują, to spodziewam się kolejnych sensacji na swój temat. Zapowiadam od razu, nie mam zamiaru reagować i komentować nawet tego. Szkoda na to czasu i bez sensu na te wszystkie dyrdy małe, które, proszę Państwa, widać, które pokazują na przykład niektórzy w Wikipedii, bo każdy może to edytować, każdy może tam coś wrzucić, więc sobie wrzuca i wszystko jest na podstawie prasy, na podstawie spekulacji i tak dalej. Jeśli ktoś się chce coś o mnie dowiedzieć, proponuję przyjść na mój profil, którego nie skasowałem, a miałem skasować. Tam są zarówno moje akta, jak i wszystko o mnie w moich audycjach, książkach, artykułach, w tym co pisałem, wszyściutko, dokładnie, nawet te rzeczy, które można wykorzystać jak zwykle przeciw kandydatowi. Co prawda, ja w odróżnieniu od reszty nie mam zamiaru prowadzić polityki atakującej, mówiącej o gryzieniach, różnych rzeczach, czepiać się rodzin i tak dalej, i tak dalej. Mówię wprost, głosujcie. Miło mi by było, gdybyście podpisali moje listy i zagłosowali na mnie, chociaż uważam, że podpisanie nie oznacza głosu, ale byłoby mi bardzo miło, proszę Państwa. Natomiast głosujcie na kogo chcecie, tylko pomyślcie, zanim wrzucicie cokolwiek do uren. Dobrze, zaczniemy sobie dzień od pana Antoniego Krupy, jego płyty i on wczoraj, proszę Państwa, puszczałem Jego wersję Paint It Black Rolling Stonesów, a tu mamy Hendrixa, słynne Little Wing, jeden ze standardów w ogóle rockowych, który był grany chyba przez wszystkich. Pan Antoni Krupa też dopisał polskie słowa do tego, naprawdę świetnie jest to zagrane. Antoni Krupa, Little Wing. Może na tym wietrze to też takie ważne. No to akurat jest piosenka a propos wiatru. Okej, proszę Państwa, coś Państwu przeczytam. To jest arcyciekawe. Arcyciekawe. To jest mniej więcej coś takiego. Zaraz, zaraz, zaraz. To była dobrze wyreżyserowana i dobrze opłacona akcja mająca w celu uderzyć w polski rząd. Dalej mamy coś takiego, że... Zaraz, zaraz znajdziemy coś tu takiego, żeby nie kojarzyć, skąd to jest. Ale generalnie chodzi o to, że ośrodki zagraniczne przesyłają pieniądze na walkę z rządem. I ośrodki zagraniczne finansują walkę z rządem w Polsce. Tekst tego artykułu przypomina mi dokładnie, nie wiem, czy Państwu coś przypomina, że zachodnie ośrodki dywersyjne finansują Solidarność. Zachodnie ośrodki dywersyjne finansują i CIA przy okazji finansuje akcje przeciwko naszemu wspaniałej partii i komunistycznemu rządowi. Ja to pamiętam z lat 80. Nie zapomnijcie również, gdzie pracowałem i dlaczego pamiętam. W tej chwili pojawił się w Gazecie Polskiej artykuł dotyczący finansowania przez Niemcy i przez różne akcje niemieckie i różne niemieckie ugrupowania tych antyrządowych protestów. Oczywiście największym problemem, największą w ogóle zbrodnią tych organizacji polskich biorących te pieniądze to jest to, że one w ogóle protestują przeciwko rządowi. Bo gdyby wzięły pieniądze za to, żeby nie protestować, ale żeby, proszę Państwa, popierać rząd, to wówczas Gazeta Polska by nie napisała. Trybuna Ludu zresztą też by wtedy nie napisała. Proszę mi wybaczyć za te porównania, ale kiedy w końcu zatrzyma się ta propaganda i kiedy my się mentalnie zdekomunizujemy? To jest, proszę Państwa, totalna bzdura, to co słyszę. Dobrze, biorą pieniądze, jeżeli biorą pieniądze jako fundacja, jakie organizacje, jest jakaś krajowa administracja skarbowa, są jakieś przepisy, jakieś finansowania. Skoro nikt ich jeszcze nie skazał i nie wrzucił za to, i nie wrzucił do więzienia, czy nie rozpoczął z nimi, proszę Państwa, nie rozpoczął żadnej sprawy, żadnej sprawy i oni nie są podejrzani o nielegalne finansowanie, no to niech sobie biorą. Naprawdę, niech sobie biorą, bo ostatecznie również znam organizacje, które biorą pieniądze, które biorą które biorą dotacje unijne i to też jest jakby finansowanie z zagranicy. Czasy się zmieniły, proszę Państwa, od roku 80. Nie wiem, czy Gazeta Polska to zauważyła. Jeszcze jest następna rzecz, proszę Państwa, żebyście dobrze zrozumieli, ja nie bronię tych organizacji. Osobiście uważam, że jakakolwiek polska organizacja zajmująca się w politykę i biorąca pieniądze z zewnątrz jest, no, nie jest wiarygodna. I tutaj się z tym akurat się zgodzę, ale tego typu retoryka jest dla mnie w ogóle śmieszna. Ale co się dziwić, proszę Państwa. Z jednej zaś strony proponuję, żeby również Gazeta Polska napisała o finansowaniu przez Ministerstwo Kultury filmów, które przedstawiają Polskę w złym świetle, a jakie to filmy nie muszę wymieniać, ponieważ one są z gruntu, mają pewną tezę mającą przedstawić Polaków jako bandytów, antysemitów, złodziei i w ogóle, i w ogóle. I one wszystkie dostają, proszę Państwa, i są finansowane z Ministerstwa Kultury, czyli ten sam rząd finansuje coś, co działa przeciwko niemu. A tu mamy jakieś organizacje, kody, nie kody, pal to 6, proszę Państwa. Ale ich jedyną winą właściwie tych organizacji jest to, że protestują przeciwko rządowi. Czyli tak, organizacje, które nie dostają pieniędzy z Niemiec, bo tutaj mowa jest o Niemczech, bo na CIA to Gazeta Polska nie ma odwagi powiedzieć, że CIA, tak jak wtedy Trybuna Ludu mówiła wyraźnie, wpiąć pisała o tych mackach z Bonn, tych odwetowcach z Bonn i tych imperialistach CIA, cyrku Trubanillo i tak dalej, i tak dalej. I ja taką retorykę słyszę znowu. To jest, proszę Państwa, paranoja. Ale co się dziwić również w kraju, w którym towarzyszka panienka staje się wzorem dziennikarza i aż kolejka do niej jest, żeby kolejką do niej, jest do niej kolejka różnych ludzi z prawicowców, głównie antykomunistów, żeby tylko zobaczyć dom generała Jaruzelskiego, dotknąć tego miejsca, w którym generał Jaruzelski zasiadał, mówił i tak dalej. Ja już oceniłem, że jeśli chodzi o panią Monikę Jaruzelską, to ona rzeczywiście, niestety, rzeczywiście jest wzorem dziennikarstwa. Autentycznie jest wzorem dziennikarstwa, ponieważ daje się ludziom wygadać, umie to prowadzić, nie wtrąca się, nie narzuca swojego zdania, prowadzi to w sposób bardzo delikatny, bardzo kulturalny. Co w podtekście jest, proszę bardzo, jacy komuniści wykształcili ludzi na rybek, a wy nie potraficie, bo wy macie albo z jednej strony dziennikarza z ADHD, albo z drugiej strony dziennikarzy, szczególnie dziennikarki pod tytułem Wiem wszystko, proszę państwa. No więc sami państwo widzicie, jak to wygląda. Zastanawiam się, co na ten temat myślicie. Mam nadzieję, że ktoś mnie słyszy, nikt nic nie odpowiada, ale dobra, rozumiem, że się tam robicie se kawy, śniadanie i tak dalej, idziecie do pracy, więc to rozumiem. Więc sam jestem ciekaw. Natomiast, proszę Państwa, zaskoczony jestem, że w dzisiejszych czasach, po 30 latach, ja dożywam po prostu chwili, w którym ja czytam to, co kiedyś pisał Żołnierz Wolności i Trybuna Ludu. To jest śmieszne w ogóle, to jest śmieszne. Tym bardziej, że Tym bardziej, że dobrze, żeby Gazeta Polska i ci wszyscy dziennikarze z tym związani dokładnie w końcu zajęli się prywatyzacją RSW Prasa i napisali, jak to wyglądało. Kto tym rządził, jak oni wszyscy brali z tego tortu, gotówką dosłownie, każdy kto chciał, ile chciał, każdy kto się załapał. I opowiadają to również ludzie, głównie z ich grupy politycznej, kto siedział na walizkach pieniędzy, kto to wszystko prowadził, kto te pieniądze dawał, jak to wyglądało. Jak to wyglądało, każdy coś uczknął z RSW Prasa, który notabene w latach komuny był koncernem w stylu zachodnim, proszę Państwa. I też tytuł. Tylko w pierwszej połowie 2015 roku antyrządowa akcja Demokracja otrzymała od podmiotów związanych z Niemcami niemal 100 tysięcy euro. Proszę Państwa, tylko w pierwszej połowie 1981 roku antyrządowa, antykomunistyczna Solidarność otrzymała z podmiotów związanych z CIA i z CIA i z BND niemal 1,5 miliona dolarów. Proszę Państwa, to jest tylko zmiana treści, zmiana kilku rzeczowników i czy to jest prawda? Nie do końca, proszę Państwa, nie wszystko jest prawdą. Jedyną winą zarówno wtedy Solidarności, jak i teraz tej akcji demokracji jest to, że występuje przeciwko aktualnemu rządowi. Trudno. Występuje, nie ma rządu, przeciwko któremu by ktoś nie występował, proszę Państwa. Otrzymali od Niemiec, a więc z niemieckiego budżetu albo z niemieckich pieniędzy. To im się chwali, nie otrzymali natomiast najgorzej jak jest partia, która otrzymuje pieniądze z budżetu państwa, a działa przeciwko rządowi również. No. Z tego naszego budżetu i my płacimy również w tym momencie na opozycję, co jest bez sensu, co świadczy o tym, że w końcu trzeba finansować, trzeba partię przestać finansować. Proste. Dobrze, proszę Państwa, miałem ochotę puścić Golden Life Kill Your TV, ale wszystkim nam trzeba w tym dzisiejszym wiecznym dniu, w tych burzach, czegoś zupełnie innego, żeby się obudzić, a więc taka rockowa wersja, to znaczy jak ona jest akustyczna, ale ona jest bardziej rockowa, słynnej piosenki pana Jackowskiego Oprócz błękitnego nieba w wykonaniu Golden Life. Zapraszam. Wersja bardziej rockowa przeboju pana Jackowskiego pod tytułem Oprócz błękitnego nieba w wykonaniu Golden Life. Pani Ewo, mogę puszczać wszystkie, na przykład Kobranocki i inne rzeczy, ale tutaj jest także miejsce dla tych, których mało znacie. Co prawda dzisiaj to była tylko jedna osoba, ale wieczorem będzie, obiecuję, więcej. I jeszcze zaraz coś puszczę zespołu, który moim zdaniem jest świetnym, też już będzie na obudzenie, ale wspaniałym zespołem, takim trochę rocka progresywnego, polskim, czego w Polsce jest bardzo mało i co nie przebija się do telewizji. Proszę Państwa, chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz na temat tego koronawirusa. Jak wiecie, zaczyna się we Włoszech robić niewesoło. Wrócę do tego, co mówiłem wczoraj wieczorem, że cały czas wydaje mi się, że rządy Nie chcą społeczeństwa informować, boją się paniki, a ja uważam, że tylko przygotowane społeczeństwo i społeczeństwo dobrze poinformowane nie wpadnie w panikę. Tak rodzą się różne teorie spiskowe, dowiadujemy się różnych cyrków, na przykład po takich informacjach, że Austriacy nie wpuścili do siebie pociągu z Włoch, że na pociąg zdaje się Mediolan, Monachium, wagony włoskie odesłano, a resztę puszczono do Niemiec. Troszeczkę bez sensu, bo pasażerowie się przesiedli, no ale to widać wyraźnie, że wszyscy są w panice. To jest coś niesamowitego. Nie podoba mi się to, zresztą nikomu się nie powinno podobać. Nie rozumiem, skąd taki brak zaufania do ludzi, traktowanie ludzi jako bezmyślną tłuszcze, ale niestety tak politycy zaczynają nas traktować. Ta klasa polityczna, widzę, że nie tylko w Polsce ta klasa polityczna musi się zmienić, ale musi zmienić się również chyba wszędzie na świecie i w Europie. I Europa jest moim zdaniem przed zmianami jakościowymi po tych 30 latach, bo tak prawdę mówiąc, my ciągle mówimy, że obalenie muru berlińskiego było prawdziwym zakończeniem zimnej wojny. Ale proszę Państwa, nie. Wydaje mi się, że zakończeniem zimnej wojny dopiero będzie teraz, bo to jest ta zimna wojna ze społeczeństwem, która trwała przez 30 lat. Ja jako czuły anarchista i czuły obserwator anarchista, proszę Państwa, widzę to w jakiś inny zupełnie sposób. Proszę Państwa, wiem, że się spieszycie. Ja już praktycznie, może jeszcze nie za zakończenie, bo jeszcze wrócę, przypomnę jaki dzień i powiem, co będzie dalej dzisiaj. Ale chciałem puścić Sztywny Pal Azji i ich piosenkę z nowej płyty 17 kwietnia. Te piosenki to niestety Sztywny Pal Azji jest zespołem jednej płyty, to jest taki kompleks jednej płyty i wszyscy pamiętamy te wspaniałe zresztą piosenki, ja wczoraj puszczałem, ale proszę Państwa, oni także tworzą dalej i tworzą naprawdę wspaniałe rzeczy. 17 kwietnia jest jedną z lepszych piosenek. Rzadko się zdarza bardzo dobry synkretyzm muzyki z tekstem dość literackim, więc proszę posłuchać. Sztywny Pal Azji 17 kwietnia z płyty Szara. No to czy dzisiaj mamy w ogóle 24 luty, a 17 kwietnia to tytuł piosenki, proszę Państwa. Ja jeszcze jestem o tej porze na ogół bywam trzeźwy, ponieważ w związku z moim kandydowaniem usłyszycie, że rzadko bywam trzeźwy. Może i dobrze. Dlaczego nie? Wiecie Państwo, jest takie powiedzenie, to chyba było w rzeźni numer 5 albo w Kociej kołyskę Vonneguta. Zdanie ma podwójne znaczenie u Vonneguta. Jak to było? Trzeba być wariatem, żeby tu pracować, ale to niewątpliwie ułatwia życie. Dokładnie nie wiadomo, czy praca tu, czy bycie wariatem. 17 kwietnia, Sztywny Pal Azji. Smutna ta piosenka, no ale cóż, może rzeczywiście oni mają rację, w życiu ważna jest miłość i pasja i to jest chyba najważniejsze z tego wszystkiego. Może i tak. Proszę Państwa, ja dzisiaj jeszcze zapraszam o godzinie 10 na spisek Założycielski, gdzie dokończę rozdział 7. O 20:30 jak zwykle na audycję wieczorną, trochę już dłuższą, o 23:00 na początek rozdziału drugiego Choluba 2. O, przypomniało mi to, że jeszcze muszę motto dobrać do rozdziału. Dobra, dobierzemy. No i proszę Państwa, w międzyczasie pewnie pojawię się na Facebooku. Spodziewam się dziś ataków różnych innych historii. Jak powiedziałem, ja nie mam zamiaru reagować na te sensacje, które się pojawiają. Wszystko można sprawdzić, wszystko jest u mnie na Facebooku, łącznie z moimi aktami. Chyba jestem jedynym, który opublikował swoje własne akta. Jedynym z tych kandydatów, który opublikował wszystko i mówi wszystko o sobie. Ale pal 6, nie mam zamiaru się tym w ogóle przejmować. I nie mam zamiaru reagować. Ostrzegam również i wszystkich tych, którzy zaczną mi zadawać pytania. Nie mam zamiaru reagować, a pytania pewno będzie, czy to prawda, że pan kiedyś po pijanemu przejechał samochodem staruszkę w ciąży, zakonnicę na pasach, robiąc pewnego rodzaju transpozycję słynnej wypowiedzi kogoś tam. No i okazało się, że ten ktoś przegrał, kto tak mówił. I mam zamiar na wszystko odpowiadać tak, oczywiście to prawda. Tak, przyznaję się do wszystkiego, proszę Państwa, łącznie do epoki lodowcowej i do zmian i do plam na słońcu. Dlaczego nie? Proszę Państwa, życzę Państwu dobrego dnia, miłego dnia i rzeczywiście, żeby spokojnego dnia, przede wszystkim, żeby tak nie wiało. Ja strasznie reaguję na wiatr, nie lubię wiatrów zbytnio, ale niech tak. I kończymy, proszę Państwa, Unexpected Bear to jest jeden z mniej z nieznanych zupełnie jeszcze artystów i takim trochę elektronicznym jego utworem Blue Cat. Błękitny kot, nie wiem, czy on miał na myśli angielskiego kota, czy ma angielskiego kota. Unexpected Bear, słuchasz mnie, to wiem, no to powiedz mi, czy ty masz jeszcze rzeczywiście angielskiego błękitnego kota? No fajne. Blue Cat, proszę Państwa, Unexpected Bear, a ja życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia wieczorem, a wcześniej na spisku założycielskim koło 10. Dziękuję, trzymajcie się i uważajcie na siebie, jeździcie ostrożnie, uważajcie na korki, na różnego rodzaju dziwne zdarzenia, które i przede wszystkim uważajcie na kandydatów, którzy w dniu niespodziewanego pocałunku będą na was napadać na ulicach naszych miast i wsi. I w towarzystwie, niektórzy w towarzystwie obstawy, SOP z lizakami oczywiście i będą was całować. Także uważajcie. Na razie.